Witam. Witam w kolejnym odcinku. Moim Państwa gościem będzie Patryk. Przedstaw się.
Dzień dobry, bardzo mi miło za zaproszenie. Nazywam się Partyk Suchowski i od niedawna gram na pozycji prawego stopera, choć nominalnie od dłuższego czasu grywałem na pozycji środkowego obrońcy.
Jesteś kolejnym moim gościem. Przed Tobą w poprzednim odcinku był Konrad. Nie wiem, czy już wiesz od Konrada, jakie pytania były, ale no to będą bardzo podobne.
Coś tam słyszałem, coś.
Zaczniemy od kluczowego pytania. Jak zaczęła się Twoja przygoda z piłką?
Generalnie moja kariera z piłką zaczęła się w Skrzyszowie. Um, choć mieszkałem na drugim końcu Tarnowa w Mościcach, to jednak gdzieś ten Skrzyszów był blisko mojej szkoły i, i tam zacząłem chodzić na te pierwsze treningi. No i spodobało mi się to i z racji tego, że mieszkałem w Mościcach, to pojawił się temat Unii Tarnów. Mm, był tam trener Migduła, z tego co pamiętam, i, i on zawsze tam namawiał moich rodziców i, i w końcu, że mi się zdecydowali na przejście do Unii Tarnów. No i de facto od piątej klasy podstawówki zaczęła się moja taka przygoda na poważnie z piłką.
Nie rozumiem. Trenerzy czy rodzice? Kto wniósł większy wkład w to, że zostałeś piłkarzem?
Kurczę, no czy piłkarzem zostałem, to jeszcze bym nie powiedział, choć, choć staram się, tak, a, ale tak przechodząc do pytania, to kurczę, nie ma takiej jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie.
Grasz w piłkę.
Powiedziałbym, że może troszkę bardziej rodzice, nie ujmując trenerom, choć um, no rodzicom do tego czasu zawdzięczam wszystko, bo, bo tak naprawdę oni mnie wyciągali z tych sytuacji, gdzie nieraz tam były załamania, jak to wiadomo, w takim wieku są różne myśli i różne plany. Um, to oni zawsze gdzieś tam byli i gdzieś mi pomagali. No a co do trenerów, no to też na pewno ogromny wkład włożyli w to, jakim jestem człowiekiem i jakim jestem zawodnikiem. Oni bardziej włożyli wkład w moje jakby mm, wychowanie piłkarskie, dokładnie.
Talenty piłkarskie. Super. Jak sądzisz, gdzie możesz dotrzeć jako, pił- jako piłkarz? To jest takie pytanie, kontynuacja poprzednich pytań.
Mm, kurczę, no generalnie ja staram się dzielić marzenia na realne i mniej realne.
Jakie są Twoje marzenia?
Zakładając, że jestem w miejscu tu, gdzie jestem, to takim bardziej realnym marzeniem moim jest gra w Ruchu Chorzów. A jeżeli miałbym już tak marzyć, marzyć, to oczywiście gra w Arsenalu lub w innym klubie Premier League.
Oczywiście trzeba marzyć. Wszystko przed Tobą. Czy po zakończeniu przygody z piłką chciałbyś coś robić przy sporcie, być trenerem, nie wiem, sędzią, wychowawcą młodzieży, fizjoterapeutą? Jest dużo zawodów, które się wiążą ze sportem.
Zdecydowanie tak. Ja od dłuższego czasu czytam książki na temat przygotowania motorycznego, także gdzieś tam cały czas jestem w temacie, lubię siłownię, także no myślę, że na pewno zostanę w sporcie, czy przy piłce nie wiem, Bo jako trener nie myślę, żeby na tym etapie jakoś wiązać z tym karierę, aczkolwiek no, bardziej bym poszedł w tematykę siłowni, myślę, przygotowania motorycznego.
Rozumiem. Trener personalny.
Dokładnie.
Kto jest twoim piłkarskim idolem?
Zdecydowanie James Milner. Ja jestem zakochany w jego etyce pracy, to jak podchodzi um, do każdego meczu, do każdego treningu, to w jakim wieku jest, w jakiej formie się prezentuje ten zawodnik, to dla mnie jest coś fenomenalnego i, i po prostu no, nic tylko czerpać, czerpać wiedzę od takich zawodników.
Fajnie, bo y, z reguły zawodnicy w twoim wieku, jesteś młodym piłkarzem, to zawsze mówią Messi, Ronaldo, inni. Wybrałeś kogoś innego.
No ja nie, no tak się złożyło, że nigdy nie, jakby nie imponowała.
Naprawdę y, gratuluję.
Wiadomo, że fajnie zobaczę, jak ktoś kiwa, drybluje, aczkolwiek no dla mnie jest jednak ważniejsze co innego w piłce niż, niż tylko zawodnik.
Rozumiem. Najlepszy trener w twojej karierze? Pamiętaj, nie możesz obecnego trenera.
Kurczę, no to jest ciężkie pytanie, bo na pewno jednej osoby nie wymienię. Na to, gdzie tu jestem, składa du- bardzo dużo trenerów poświęciło swój czas, swoją energię i myślę, że jeżeli miałbym wybrać najlepszego trenera, to powiedziałbym o dwóch. Pierwszy jest nim trener Daniel Popiela, który tak naprawdę bardziej wychował mnie jako człowieka. Um, był takim trenerem, bo to był okres, gdzie miałem między szesnaście a osiemnaście lat i to był, to był wiadomo ciężki okres dla, tak, dla nastolatka i on mnie właśnie bardziej był psychologiem dla mnie i właśnie bardziej pomógł mi w tym, żeby nakierować mnie, co w życiu powinienem robić.
Trudny, nastoletni wiek.
No i za to mu jestem naprawdę wdzięczny. Był zawsze do pomocy, zawsze gdy rodzice mieli jakiś problem, czy ja miałem jakiś problem, zawsze był do pomocy i, i, i naprawdę to nieoceniona pomoc. A takim trenerem, który bardziej pokazał mi to życie dorosłe, że tak to powiem, w seniorską szatnię, to był trener Radosław Jacek i on tutaj bardziej bym powiedział, że zrobił ze mnie piłkarza, że tak powiem. Choć tego jeszcze, tak jak mówiłem, trochę mi brakuje, to cały czas pracuję. No i on mi pokazał tak naprawdę, no jakich rzeczy powinno się unikać w tym już seniorskim życiu. On te, też trener grał na wyższym poziomie, był zawodnikiem Wisły Kraków, także też wie, z czym to się je.
Ze swojego doświadczenia.
Dokładnie. No, jak od takich osób trzeba się tylko uczyć.
Rozumiem. Troszkę łatwiejsze pytania. Stadion, na którym chciałbyś zagrać?
Um, The Emirates.
Kolejne, przypad- nieprzypadkowe stadion oczywiście, ale, ale niepopularne w tym, wydaje mi się, że stadion bardziej Realu czy jakiś inny.
Dokładnie. Tak, no ja jestem, ja jestem generalnie fanem Ligi Angielskiej. Tam, jak, tam zawsze na każdym meczu są pełne stadiony i to naprawdę, no jak widzę, jak zapędza tych piłkarzy, to jest coś niesamowitego.
To myślę, że kolejne y, pytanie będzie bardzo stronnicze, bo kolejne pytanie, które przygotowałem, to w jakiej lidze chciałbyś zagrać?
Zdecydowanie Premier League.
Y, klub w Premier League?
Arsenal.
Arsenal. Czy zdarza Ci się odczuwać stres przed meczem? Jaki jest Twój sposób? Jak sobie z tym radzisz?
Tak, tak. No i ja uważam, że stres to jest naturalna rzecz tego, co robimy. Um, aczkolwiek też nie myliłbym tego z taką, z taką presją. Bardziej bym to interpretował, jaki to jest taki stres, że, że widać, że komuś zależy na tym meczu i że po prostu chce ktoś zagrać najlepszy mecz, najlepszy mecz w swoim wykonaniu. I, i uważam, że to jest nawet dobra część tego, tego wszystkiego i każdy powinien sobie znaleźć swoją drogę, jak sobie z tym radzić, nie?
Czyli stres Cię motywuje.
W pewnym stopniu tak, tylko w pewnym momencie nie mogłem znaleźć sposobu, jak sobie z nim poradzić i ja mam taką taktykę, tutaj zdradzę, że w mecz staram się wchodzić jak najprościej. Przyjęcie, podanie i po prostu z czasem się rozkręca, bo uważam, że najgorszą rzecz, jaką można zrobić, to podejmować trudne decyzje na początku.
Rozpocząć spotkanie od błędów.
Dokładnie, dokładnie.
Eee, czy jak się relaksujesz przed takim meczem? Muzyka, gry wideo, nie wiem, szydełkowanie, coś innego?
Kurczę, no generalnie ja gdzieś tam zawsze słucham muzyki i, i to jest większa część mojego dnia. Em, ale staram się na przykład w drodze na mecz jakby wizjonować w swojej głowie, jak ten mecz może przebiegać, jak ja będę wyglądać na boisku. No i po prostu już jestem na takim stopniu przyzwyczajenia z tym stresem, że, że dla mnie to jest coś normalnego. Wiadomo, że może debiut w jakimś klubie um, nasiliłby te emocje, ale no wydaje mi się, że to też jest normalna część tego wszystkiego.
Gracie co tydzień, a bardzo często gracie co trzy dni, także jesteście też przyzwyczajeni do, do nacisku. Wymień Twoim zdaniem trzy cechy dobrego piłkarza.
No wydaje mi się, że na pierwszym miejscu bym stawił pokorę, i która się niejako łączy z cierpliwością, bo, bo dużo osób, szczególnie, szczególnie ja miałem taki przypadek, że wydawało mi się w pewnym momencie, że mi się należy gra i należy mi się wszystko, a to było błędem i, i po prostu z biegiem czasu nabieram do tego takiego dystansu, że, że generalnie cały, cały efekt finalny nie, nie definiuje tego, w jakim czasie się to osiągnie, tylko, tylko sam rezultat.
Nie rozumiem. Najtrudniejszy przeciwnik, z jakim udało Ci się zmierzyć na boisku? Może być zawodnik, może być drużyna.
Kurczę, no, no wydaje mi się, że derby Tarnowa, że to jest um, taki mecz, w którym każdy, dokładnie, gdzie każdy wymaga zwycięstwa.
Mecz pod, podwyższonego ryzyka.
I to też pamiętam, że to był taki mój niejako debiut w drużynie seniorskiej od pierwszej minuty. Wiadomo, gdzieś tam w Pucharze Polski graliśmy z niższymi rywalami, ale no to był taki mecz, gdzie właśnie klasa przeciwnika nie ma aż tak dużego znaczenia i tu się tak naprawdę się liczyło cechy wolicjonalne i taka ambicja. I, i myślę, że taki mecz mi najbardziej utkwił w pamięci i też był najcięższy, nie?
Czy to był najlepszy Twój mecz?
Uważam, że tak.
Tak?
Paradoksalnie uważam, że kurczę, miałem stres przed tym meczem, ale, ale właśnie tak jak wspomniałem, wprowadziłem się powoli do tego meczu, nie chciałem brać na siebie jakiejś dużej odpowiedzialności i po prostu, no i też długa, duża zasługa kolegów na boisku, że, że pomagała mi w tym momencie i uważam, że zagrałem dobry mecz. I wygrana dwa zero, to też jest najważniejsze w tym wszystkim.
Eee, dziwne pytanie. Pamiętasz mecz do zapomnienia?
Mm, No, przypomina mi się taki jeden mecz, to jeszcze było za czasów juniorów, pamiętam z Okocimskim Brzesko. Mm, To też śmieszna sytuacja, bo to było za czasów kowida i byłem akurat po szcz- w ten sam dzień miałem szczepionkę, ale stwierdziłem, że kurczę, no pasuje zagrać ten mecz, bo wiadomo, mecz, mecz to jest najlepszy trening, nie? I, i zagrałem, no i wtedy pamiętam, że raz się machnąłem, gość strzelił bramkę, a drugi raz źle podałem głową i dałem gościowi sam na sam i straciliśmy przeze mnie dwie bramki.
Czyli miałeś dwie asysty.
Dokładnie. Można tak to nazwać.
Najzabawniejsza historia z twojego piłkarskiego życia.
Kurczę, no było ich dużo, mm, więc ciężko przypomnieć sobie takiej jednej konkretnej, śmieszniejszej, ale wydaje mi się, że śmieszną rzeczą może być to, że raz na mecz piłkarski zapomniałem butów piłkarskich.
No.
Na szczęście dobrze się to skończyło, bo byłem na miejscu, więc zadzwoniłem do rodziców i mi podwieźli, ale no zapomnieć butów na mecz piłkarski to już trzeba.
No, chleba zapomnieć, piekarz zapomniał chleba, tak?
Dokładnie.
E, końcówka naszej już rozmowy. Szybkie pytania, szybkie odpowiedzi. Gotowy jesteś na taki standard?
No pewnie, że tak.
Najlepszy bramkarz?
Aaron Ramsdale.
Najlepszy obrońca?
Mm, Wydaje mi się, że na dzień aktualny Ruben Dias oraz Nathan Ake.
Najlepszy pomocnik?
Martin Odegaard i Kevin De Bruyne.
Najlepszy napastnik?
Erling Haaland.
Twoje ulubione danie?
Pizza.
Twój ulubiony deser?
Mm, Brownie.
Twój ulubiony napój?
Stawiałbym to na równo Coca-Colę i wodę.
Wolisz zdrowo czy śmieciowo?
No, od dłuższego czasu zdecydowanie zdrowo.
Zdarzało się śmieciowo?
Tak, em, uważam, że w diecie jest ważny balans między tym wszystkim, też nie da się zero-jedynkowo wszystkiego postawić i trzeba znać po prostu umiar. Kiedy, kiedy należy jeść zdrowo, na przykład przed meczem i w trakcie mikrocyklu, to trzeba jeść, ale też wiadomo, że po meczu nie można się ograniczać i też...
Oczywiście. Wszystko dla ludzi.
Dokładnie.
Trochę kulisy szatni teraz, co?
No.
Kto jest największym żartownisiem w waszej szatni?
Zdecydowanie Brzosti.
Brzosti. Brzosti króluje w tych y, pytaniach na razie.
Dokładnie. No, Brzosti jest dobry.
E, kto jest strojnisiem w szatni?
Łukasz Cyra, zdecydowanie.
Kto najlepszy gra w siatkonogę?
No oczywiście, że ja.
To ciekawa odpowiedź. Kto jest szefem szatni?
No tu mi się wydaje, że jednej osoby nie powiedziałbym w tym miejscu, aczkolwiek cała taka starsza drużyna, część szatni, ona jakby gdzieś tam po trochu każdy...
Zarządza szatnią, tak?
Dokładnie, no też się staram gdzieś tam czasami dokładnie, no.
Uczestniczyć w decyzyjności?
U- uczyć się tego, ale, ale no tak jak mówię, że taka większa część szatni starszej, ona gdzieś tam motywuje i tak dalej. Już.
Najlepiej odpoczywa ci się w ruchu czy na leżaku?
Em, no generalnie ja lubię grać w gry wideo, także większą część takiego dnia wolnego spędzam na grach, aczkolwiek staram się też nie zapominać o regeneracji typu basen, fizjoterapeuta, bo to też jest mega ważne, zwłaszcza jeżeli gramy czasami dwa mecze w tygodniu, albo tak jak teraz się zdarza, że gramy niedziela, środa, sobota. Nie?
A później tydzień wolnego, bo pogoda nie pozwala, prawda?
Dokładnie.
Asysta czy gol? Co sprawia ci większą przyjemność?
Myślę, że asysta.
System V A R, ułatwienie czy utrudnienie?
Myślę, że ułatwienie, aczkolwiek takie milimetrowe spalone, myślę, że tak, tak, myślę, że to już jest przesada, która powinna gdzieś tam dbać jakiś margines błędu.
Zabija duch walki? Ale wiesz co, nie można troszkę spalić albo troszkę nie spalić. To jest...
No tak, ale no tak, no tu, tu się zgodzę, aczkolwiek uważam, że gdzieś tam dla dobra sportu powinno to być takie przymykanie oka takie.
Musi być jakaś czerwona linia, tak? Z duchem gry można by było... No, dokładnie. Boiska trawiaste czy sztuczne?
Nie, no zdecydowanie trawiaste, tak.
Zdecydowanie trawiaste, chyba stu procent zawodników by tak powiedziało.
Tak, no.
No, dzięki za rozmowę. A ja dziękuję za komentarze pod poprzednim odcinkiem. Kolejnym moim rozmówcą będzie trener Łukasz Cabaj. Zapraszam do zadawania pytań w komentarzach. Śledźcie naszą stronę internetową i nasze media społecznościowe. Do zobaczenia.
Dziękujemy.